Szanowni Państwo, chciałabym dzisiaj zaapelować do Polaków w ogólności, a widzów tego kanału w szczególności, a już w zupełnie szczególnej szczególności chciałabym zaapelować do politycznie ambitnych widzów naszego kanału, bo Polacy się zrobili jacyś bardzo, proszę Państwa, rozpolitykowani, na przykład bieżące wybory. No to proszę Państwa, lista kandydatów dłuższa niż paragony w Biedronce. Nie wszyscy oczywiście zebrali podpisy, ale nawet ci, którzy zebrali, jest ich cała masa, co zapewnia nam teraz pyszną zabawę, ale nie od razu trzeba startować na prezydenta R P. Ja rozumiem ambicje polityczne, ale są jeszcze inne ciekawe, nieobsadzone stanowiska, jak się okazuje. Ja na przykład proponuję takie. Mieszko, pierwszy książę cieszyński i proszę, pusty, pusty tron. O, sede vacante, tu jest wakat, zapraszam.
Jak chcesz dobre masło, to możesz y, trochę wziąć, a w poniedziałek znowu y, ja będę miał temat.